Wydało się. Królowa Elżbieta druga miała raka. Zrezygnowała z leczenia. Śmierć Elżbiety drugiej była jednym z największych ciosów w brytyjskiej rodzinie królewskiej. Po potwierdzeniu tragicznych wieści czas na moment zatrzymał się na całym świecie. Dopiero po latach wychodzą szczegóły dotyczące życia monarchii. Były pracownik ujawnia szokujące fakty. Królowa walczyła z nowotworem. Choroby nowotworowe w rodzinie królewskiej. Brytyjska rodzina królewska przeżyła druzgoczące diagnozy w związku z chorobami nowotworowymi. Najpierw w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Pałac Buckingham poinformował na, że u Karola trzeciego wykryto raka podczas badań medycznych powiązanych z łagodnym powiększeniem prostaty. Król tymczasowo wycofał się z życia publicznego, by poddać się leczeniu. Kolejny cios pojawił się już po miesiącu. Wówczas Pałac Kensington wydał oświadczenie dotyczące księżnej Kate. Po przebytej operacji jamy brzusznej na początku roku wykryto u niej nowotwór, co natychmiast wymusiło podjęcie leczenia. Zniknęła z życia publicznego, by rozpocząć chemioterapię. Na szczęście z biegiem czasu oboje zaczęli ponownie wykonywać królewskie obowiązki. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przekazano również radosne wieści o remisji choroby księżnej Kate. Brytyjczycy nadal jednak drżą o samopoczucie royalsów. Nic więc dziwnego, że kwestia zdrowia zmarłej Elżbiety drugiej przez lata była skrywaną tajemnicą. Dopiero lata po jej śmierci pojawiają się zaskakujące szczegóły. Królowa również zmagała się z nowotworem. Królowa Elżbieta druga walczyła z nowotworem. Królowa Elżbieta druga zmarła ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Ostatnie chwile spędziła w ukochanym szkockim zamku Balmoral. To tam udał się jej najstarszy syn, Karol trzeci wraz z żoną na ostatnią rozmowę z ówczesną monarchinią. Po przekazaniu wiadomości o śmierci władczyni w życie weszła operacja London Bridge, a cały świat pogrążył się w żałobie. dziewiętnastego września odbył się uroczysty pogrzeb, na którym zjawiła się rzesza gwiazd show biznesu oraz politycznych reprezentantów państw. O kłopotach zdrowotnych Elżbiety drugiej mówiono już długo przed jej śmiercią.
Za oficjalną przyczynę jej śmierci uznano starość, jednak najnowsze wyznania byłego pracownika pokazują, że mierzyła się ona z poważną chorobą. Paul Burrell był królewskim kamerdynerem, który podzielił się rewelacjami na temat stanu zdrowia królowej w swojej nowej książce. Według jego zapisków Elżbieta druga mierzyła się z nowotworem szpiku kostnego, który zdiagnozowano już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, krótko po odejściu jej męża, księcia Filipa. Królowa poddała się intensywnemu leczeniu, ale tylko pod jednym warunkiem. Jej późniejsza decyzja zaskoczyła wszystkich. Królowa Elżbieta druga podjęła zaskakującą decyzję. To doprowadziło do końca. Jedną z ostatnich próśb Elżbiety drugiej względem jej zdrowia miała być intensywna terapia. Królowa chciała zrobić wszystko, by dotrwać do platynowego jubileuszu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Początkowe rokowania lekarzy wskazywały zgon monarchini na święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znosiła transfuzję krwi i skrupulatnie przestrzegała zaleceń lekarzy, rezygnując z ukochanego ginu z tonikiem, ginu z dubonetami i martini, a zamiast tego piła sok jabłkowy i sok pomidorowy w niedzielę jako przekąskę, aby przedłużyć sobie życie, relacjonował były pracownik. Królowa faktycznie dotrwała do historycznego wydarzenia, jednak już wtedy zaczęły pojawiać się sygnały, że z jej samopoczuciem nie jest najlepiej. Podczas uroczystych obchodów to członkowie jej rodziny grali pierwsze skrzypce. Zaskakujący jest jednak fakt, iż Elżbieta druga miała podjąć decyzję o zrezygnowaniu z dalszego leczenia. Ostatnie chwile życia chciała spędzić w szkockim zamku. Monarchini zobowiązała tych, którzy wiedzieli o jej stanie zdrowia, do zachowania tajemnicy. Odeszła we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w otoczeniu rodziny królewskiej i w ukochanym sobie miejscu.